Siemano, z tej strony Karaś. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, która mnie naprawdę bardzo wciągnęła. Jest to Game of Thrones Winter is Coming. Jest to, tak jak możecie zobaczyć, taka typowa gra strategiczna. Budujecie farmy, inne, można powiedzieć, budynki, ulepszacie je. Ta gra jest o tyle wciągająca dla mnie, że możecie faktycznie poczuć tą fabułę Game of Thrones, do czego Was bardzo zachęcam, żebyście chociaż spróbowali sobie w to zagrać, bo naprawdę warto. Co my tu mamy? O, fajerwerki, git. Fajerwerki są ze względu na to, że wygraliśmy wojnę przeciwko królowi Mrozu, tak jak <clears throat> w Game of Thrones. Dobra, zobaczę sobie tylko szybko. O, pakiet wysłany. Wędrowcy uciekli, to jest git, właśnie o tym mówiłem. Oficjalnie się rozpoczął. Może wziąć udział. Okej. Tutaj czarne uszy, czyli taki, można powiedzieć, bot. Odbiorę sobie za pozycję w rankingu. Diamenciki 800. To jest git, tutaj później sobie wejdziemy. Dobra, dostałem do ekwipunku sporo przyspieszeń do stworzenia rekrutów, więc sobie zaraz tam pójdziemy. Tylko poodbieramy tutaj dzienne nagrody, zasoby, bo to się przyda. Dobra, tajemniczą skrzynkę mamy. Tutaj dzień piąty. 500 diamentów. Zajebiście. Tutaj dostaliśmy jeszcze skrzyneczkę. Z korzyści tutaj podbieramy darmowe dzienne skrzynki, plus tutaj te tanie boosty. To je się opłaca tutaj kupować codziennie. Jeżeli macie diamenty, to się bardzo opłaca je kupować, to skrócenie czasu. Okej. Z wydarzeń tego ja nie chcę przechodzić, bo to jest nieopłacalne. Tak, powrót. Tutaj o, chyba ostatnią skrzynkę z tych darmowych. Tu mamy wytrwałość do zebrania. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co u Smyczusia. Ukończył eksplorację, to jest git. Loteria. Tutaj sobie wylosujemy. Odbierzemy dzienne.
Chyba darmowe się skończy. Dobra, to pootwieramy po 10, kolejne 10. A, bo ja kasę mam. Dobra, to po prostu te 4 sobie na spokojnie przylosujemy. Ze sklepu niby mogę kupić, ale ja sobie pooszczędzę jeszcze. Na odkrywanko zaraz go tam wyślemy. Dobra. Tutaj nic nie ma. A, dobra, bo ja mam już na 45, czyli max. Ojej, oj. No dobra. Dobra. O, 50 kamieni błogosławieństw. Teraz te przyspieszenia można już zużyć w sumie. O matko, jakie mam... Sporo tego. Skrzynię więzi otworzymy. Dobra. I teraz tak. Najpierw sobie ogarniemy żołnierzy, bo niestety po ostatnich atakach mam przejebane pod tym względem, bo strasznie utraciłem w potędze, bo bodajże 3 miliony aż mojej potęgi spadło. No mocno upadłem. Dobra, ukończę to, żeby już mieć na wszelki wypadek. Dobra, utworzymy kolejnych elitarnych piechurów, bo mam bardzo sporo wojsk pod właśnie typowo piechurów. Z przyspieszeń to nie dostałem nic jeszcze. Właśnie, smoczka na ruiny Walkirii sobie poślemy, żeby już tam poleciał. Z misji odbierzemy tutaj. Tak, przepraszam, jeżeli za szybko mówię i trochę niezrozumiale, ale to już jest, można powiedzieć, przyzwyczajenie. A propos tej gry. Dobra, ulepszenie pancerza wojskowego sobie zużyjemy. Bo nasz tyle trwa, kurwa mać. Szczerze myślałem, że trochę mniej to trwa, ale no okej, dobra. Niech będą tutaj te fajerwerki. O, tutaj co nieco do odebrania jeszcze. Dobra. Z wydarzeń coś tutaj jeszcze. A, wspomnienie. Czar drzewa. Kurczę, nie chcę tego przychodzić, bo to naprawdę jest trochę denerwujące. Zobaczmy z dowódcami, czy to się... No, coś można ulepszyć, tak nie za bardzo.
A, Russella mamy 6 na 10. Go niedługo sobie ulepszy, będę go już miał. Choć szkoda, bo Jane'a chciałem, ale no. No cóż. Dobra. Przejdziemy sobie na świat. I dobra. Czarne uszy. Łatwe nagrody. Niech sobie tam polecą. Boss przymierza niestety. Niestety nie stać na to. Znaczy stać, no nie zabijemy go. Tak to lepiej sformułować. Dobra, czy tutaj się na wyspach ktoś osadził? Nie. Pierwsza, druga, trzecia. Wszystkie trzy wyspy są clear. To dobrze. Okej. Dobra, z daily wszystko porobione. Pytanie, czy z czaru drzewa możemy pokonać tego Gałgana? 234 tysiące. Teoretycznie no 255 tysięcy w ocenie, więc czysto teoretycznie powinienem móc to wygrać. No dobra. To niech tak będzie. Zobaczymy, co tu się uda zrobić. Dobra, leczenie poszło. Jak Arya Stark przeżyła już do tego momentu, to to jest już, można sobie powiedzieć, zwycięstwo. Arya Stark jest, szczerze, może pomimo swojego HP, jest jedną z potężniejszych postaci w tej grze. Pod względem damage'a, bo naprawdę ten damage ma tak gigantyczny, że to się w głowie nie mieści. Jaki damage pod 9000, 10 tysięcy od jednego hitu, to wiecie.
Dobra, przeżyła. Jest to już, można powiedzieć, na pewno 100% wygrana. To już mogę powiedzieć. Jak Arya Stark już do tego momentu przeżyła, to jest już GG. Zwycięstwo, jakże pewne. Arya Stark MVP, tak jak mówiłem. Bardzo dużo fajnych itemów doszło. A co to jest w sumie? To ja nie wiem, co to. 259 tysięcy. W sumie zobaczę jedną rzecz. Bo tutaj właśnie na placu ćwiczebnym można tutaj jest wstępnie określono jaką macie siłę. Ja mam 257 tysięcy. Więc raczej nie dam rady. Tutaj sobie zaczniemy od nowa, żeby móc tam trochę łatwych diamentów zebrać. Tutaj nie ukrywam. Diament do diamenta i zbierze się miarka. A trochę tutaj zawsze są jakieś tam mniejsze czy większe rzeczy. To są może i małe rzeczy, ale zawsze coś. To jest najważniejsze. Dobra. Wątpię, że z tamtym ostatnim wygram, ale zawsze można próbować i tak tutaj się nie traci nic. Więc można próbować. Niestety przegrałem. No ale no tak jak w sumie się spodziewałem tego, więc... Dobra. Muszę trochę uważać teraz na surowce. Nie ukrywam. Okej, podniesiono reputację. Napiszę na czacie, bo zapisanie na czacie jakąkolwiek wiadomość dostajecie też w misjach już kolejne punkty. Dobra, poszło. Dobra. O, dobra, trochę buścika dostaniemy do ulepszenia pancerza, ale i tak. No 4 dni to bardzo, bardzo dużo. Nie ukrywajmy. Kopalnia. Kopalnia się tentyguje, buduje. No wiesz, tutaj wszystko. Skrzynia więzi.
Kuszę. Księga. A nie to. 1, 4. Git. W miarę git. Fajnie, nie ukrywajmy. Dobra, wbiliśmy 6 i w sumie 1/4. Dobra, pójdziemy na chwilę na plac ćwiczebny, to wtedy w sumie nabijemy już 6 i 1/4 miliona. Dobra. I w tym przypadku nie musicie nic klikać, tutaj jest automatyczna walka. Oj, to może być... Jest na pewno zacięte, ale Aria bardzo długo przeżyła, więc raczej powinien to wygrać. Dobra. Oj, oj. Oj, oj, oj. No to trochę źle wygląda. Zwłaszcza w kogo atakują. No. Mam wrażenie, że to... O, dobra, padła Chrisowi... Tamtemu Chrisowi padła tarcza. O chuj. No i nie godaj, że mi to tak będzie trwało. I co to tak w nieskończoność będzie trwało? Aha, defeat jeszcze. No cóż. Nie wiem, jak to się stało, bo szczerze chyba po raz drugi w życiu się z takim czymś spotkałem. Okay. Dobra, będziemy mieć presję na nich. Trochę. Dobra, to jest raczej wygrane już. Uj, a może jednak nie. Źle znowu wojska obsadziłem. My bad. Aria u nich zrobiła wszystko praktycznie. <clears throat> Trochę mi coś nie idzie, ewidentnie. Dobra. To pytanie, czy ja chociaż mogę... Dobra. No to władcy, jedzonko.
Dobra. 38 bity. 3800, już chyba powinienem mieć 6 milionów. Dokładnie, mam już tyle. Dobra, jest git. Czy jeszcze mi coś przyspieszę? No, to są już takie pierdki. Dobra. Mamy 15 minut już filmu. Wszystkie daily rzeczy tak naprawdę zostały dzisiaj zrobione. I co? Czaty. Do zobaczenia wkrótce. Na następnym odcinku możecie pisać oczywiście w opisie, co byście chcieli zobaczyć niedługo. Ja się oczywiście do tego jakkolwiek zastosuję i zobaczymy, co się da zrobić. Dobra, to dziękuję jeszcze raz ślicznie i do zobaczenia. Bye.